Był las, nie było nas, nie będzie nas, ale czy będzie las? No i tak się pracuje, kurde. Kiedyś to się robiło konikiem, zrywka, kombinowanie. Teraz maszynka, jeden człowiek, klimatyzowana kabinka i wszystko. Ile spala ropy taka maszynka? No jak myślicie? Właśnie, piszcie o tym w komentarzu, a odpowiedź oczywiście na końcu odcinka. Ja tu uważam, pełne zabezpieczenie, kamizelka, bezpieczeństwo przede wszystkim. Jest styczeń, moja wyprawa na ziemię wielkopolską. Jest cudownie, bardzo dynamicznie. Nie spodziewałem się, że będę mógł nakręcić tak fajny odcinek. Dla mnie jest to mega zajawka. Ja zajarałem się jak dzieciak. Słuchajcie, ten las z tyłu, który widzicie, on ma czterdzieści lat. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Wystarczyły niespełna dwa tygodnie, żeby powierzchnia wyglądała tak jak na załączonym obrazku. Te trzy i pół hektara lasu zostało wycięte z uwagi na to, że na tej powierzchni, na terenie Wielkopolski, będą e, robione odwierty pod wydobycie ropy naftowej. No, próbujemy się uniezależnić e, energetycznie. Czy to dobrze, czy źle? Nie wiem, ja mam swoje zdanie. No, także dzisiejszy odcinek będzie o tym, co się wydarzyło, jakie maszyny tutaj pracowały. Bądźcie do końca, będzie naprawdę dużo się działo. Słuchajcie, taka maszynka zajmuje się uprzątaniem już powierzchni pozrębowej. Yy, Ta maszynka pracuje dziennie od dwunastu do czternastu godzin. Zajmuje się akurat uprzątaniem gałęziówki i karpy. Jak wygląda karpa czterdziestoletniej sosny? Za chwilę zobaczycie yy, tą maszynę w akcji. Jedziemy. Odcinek będzie dzisiaj mega dynamiczny, także będzie się dużo działo. To nie wyłączajcie ani nie pauzujcie. Teraz tak, słuchajcie, drzewostan czterdziestoletni. Tak wygląda karpa czterdziestoletniego, czterdziestoletniej sosny. Za chwilę łyżką ją dygniemy, będzie się działo. To jest bez porównania. Zobaczcie teraz. I myk, i poszło na górę. Dobra, spadamy na powierzchnię.
Zobaczcie, jaka to potęga. Dobra, odchodzimy teraz trochę od, od tego tematu, bo jest, jest po prostu, e, tam jest głośno. Takie pytanko, słuchajcie. Jesteśmy na Niżu Polskim, okolice Poznania. Trochę wam podpowiem, nakieruję. Cena ropy idzie w górę. Cena ropy idzie w górę. Na Niżu Polskim odkryto złoża ropy naftowej. I właśnie tutaj ten działania, wycinka tego lasu wiąże się z tym, że będzie wykonywany na tej powierzchni odwiert, odwiert badawczy. Gdzieś tu ma powstać pochodnia. Jest ok. Słuchajcie, jak to wygląda? Ile czasu zajmuje wycinka takiej powierzchni trzy i pół hektarowej, drzewostan sosnowy, powtarzam, czterdziestoletni? Jak myślicie? Ja nie mówię. Jeden harwester pracujący dziesięć do dwunastu godzin dziennie uprzątał tą powierzchnię przez dziesięć dni. Druga sprawa, ten forwarder, czyli maszyna, która uprząta gałęziówkę i takie karpy, kolejne dziesięć dni. Zużycie dzienne oleju napędowego do takiej maszyny to jest około sto dwadzieścia litrów. Kiedyś <laughs> takie prace trwałyby dużo, dużo dłużej. Zobaczcie, powierzchnia jest uprzątnięta, jest w porządku. Tu jest złożona, teraz kolejna zagadka, taka dynamiczna. Jest złożona karpa i karpina. Nie wiem, ile to ma, pięćdziesiąt metrów. Słuchajcie, przyjedzie tutaj rębak, duża rębarka, wysoko wydajna. Ona poradzi sobie ze zmieleniem tego wszystkiego na zrębkę. Nie wiem, tak pytałem chłopaków, którzy mają większe doświadczenie, pracują przy tym od dwudziestu lat. Powiedzieli mi, że mniej więcej trzy dni to zostanie zezrębkowane i wywiezione, e, nie wiem, może do Niemiec, czy, czy, czy gdzieś do, do e, spalarni biomasy. Teraz pytanie, trzy i pół hektara drzewostan, drzewostan, e, dużo pytań dzisiaj, drzewostan e, czterdziestoletni sosnowy. Ile metrów sześciennych drewna zostało pozyskane? Tutaj grubizny, czyli, no dobra, grubizny to musicie sobie wygooglować, i drewna stosowego było łącznie pięćset metrów sześciennych. Krótko. Drewno stosowe pozyskane z tej powierzchni. Przypomnijmy, jest to sosna jeszcze mieszcząca się w drugiej klasie wieku, więc drzewostan do czterdziestu lat.
Piękny zapach. <laughs> O, taki żywiczny. O mamuniu, jak cudownie. Te stosy plus drewno, plus grubizna. To było łącznie pięćset kubików. Tutaj mamy stosy. I tam się ciągną. A w sumie nie tak dużo. Tam jeszcze troszeczkę i to wszystko. Super, super, że kurczę. E, super, że w nocy był mróz. Nie trzeba się jakoś tutaj ekstra błocić. O zboże ozime. Zobaczcie, jakie zdrowe, jakie fajne drewienko. Trochę brzuski. No. Jest super. No i tak wygląda wszystko. Czyli był las, rósł piękny las, trzy i pół hektara. To nie jest tyle. Tam widzieliście. dziesięć dni pracy, czternaście i po sprawie. A ta hałda za mną, ta hałda za mną robi to wrażenie. Odcinek dynamiczny, nie wiem, coś się dzieje, naprawdę nie spodziewałem się, że kurczę, no przyjadę sobie na rehabilitację na te pięć dni. Nie dość, że zrobiłem super odcinek, dla mnie był przynajmniej wspaniały. To jeszcze kurczę takie, takie rzeczy, zobaczcie, jak to wspaniale wygląda, jak pracuje maszyna. Może nie każdy z was to widział. Także potencjał do wycinania <laughs> lasów jest ogromny. Dla mnie dobrym akurat takim, takim uspokaja mnie trochę, że faktycznie e, próbujemy e, usamodzielnić się od źródeł energii. Zapotrzebowanie na olej napędowy, na ropę jest potworne i ja osobiście, dla mnie takie działanie, bardzo mi szkoda tego lasu. No ale kurczę, z drugiej strony każdy chce jeździć sam, przepraszam, nie każdy. Chcemy jeździć samochodami, przyzwyczailiśmy się do wygody, więc z jednej strony zobaczcie, co się dzieje, jaki dysonans taki. Z jednej strony nie wycinajmy lasów, bo, bo to jest niedobre, wycinka na potęgę, z drugiej strony wszystko chcemy kupować nowe, nowe meble, Oczywiście jak najtaniej, czyli wiąże się to z produkcją w Chinach, z przewożeniem tego materiału z jednego końca świata na drugi. Postęp, konsumpcjonizm, to poszło bardzo daleko. Wyczerpywanie się zasobów, surowców. Dlatego musimy poszukiwać nowych źródeł. No bo co? Zresztą prawdopodobnie może być tak, jeżeli powiedzmy tam dżunglę amazońską wycinają czy inne lasy i my tego nie widzimy, a korzystamy ze źródeł czy z jakichś plantacji, z, z, z oleju kokosowego, no to jest w porządku. To taka dygresja. Krajobraz dla niektórych może wydaje się księżycowy, nie wiem, ale no idziemy z postępem. I tego się nie da już zatrzymać czy cofnąć, bo <laughs> nie wyobrażam sobie, żeby nawet dla zwolenników ekologii, żeby przy tym zapotrzebowaniu na surowce wrócić do prac ręcznych i takie prace leśne wykonywać piłą typu moja, twoja, zrywkę konną, która jest najbardziej ekologiczna. Wiele kontrowersji wzbudza też ugniatanie gleby. Poprzez to, że te maszyny mają takie szerokie opony, to ugniatanie gleby i tych kół jest, tych kół jest bardzo dużo, to ugniatanie gleby jest no, w jakiś sposób zminimalizowane. Jak to wygląda? Ano przyjrzyjcie się. Teraz tak właśnie, przez zastosowanie takich szerokich opon ugniatanie gleby na terenach, w których prace są wykonywane, jest minimalizowane. Na powierzchni widać właśnie szlaki techniczne poruszania się tej maszyny. No idzie to do przodu, nie? <laughs> No bez porównania praca konikiem, a praca taką potężną maszyną. Chłopcy tam jeszcze sprzątają teraz, jakieś smarowanie, tankowanie maszynki. Dużo się dzieje. Tędy właśnie, tutaj jechał, tędy, w tą stronę.
Jechała maszyna, prawdopodobnie harwester, on ma taki pas. I teraz sobie ścina drzewa z jednej, z drugiej strony, ma szlak tutaj techniczny, później przesuwa się w drugi pas i kolejno i tak dalej, i tak dalej. On, mamy tutaj przykład. Jest drugi pas, którym się prawdopodobnie przemieszczał. No, idealnie tutaj widać. Ciach. Po to przyjedzie rębak, będzie to zezrębkowane i poddane spalaniu w spalarni biomasy. Zutylizowanie tego, <laughs> znaczy zezrębkowanie zajmie, z tego co mówiły ekipy. Tam przyjechał szefu, <laughs> przyjechał szefu tej firmy. Słuchajcie, właśnie pytanko, jak myślicie, ile ludzi, ile sprzętu pracowało, żeby uprzątnąć trzy i pół hektara lasu? No, <laughs> taka krótka chwila do namysłu, jak myślicie? Dwie osoby. Dwie osoby, tych dwóch ziomów, operatorów, jeden w harwesterze, drugi w maszynie wielooperacyjnej, która zajmuje się ładowaniem, zbieraniem gałęzi, karpy, yy, drewna stosowego. Byli w stanie zrobić to no, w dziesięć do dwunastu dni. Dzisiaj jest ostatni dzień, także bardzo się cieszę, że załapałem to i jedziemy. O kurde, chyba, leś, chyba leśniczy pojechał, ale jest okej. Drewno z tego pozyskania było przetransportowane właśnie szlakiem zrywkowym, tu drogą leśną i złożone w stosy do wywozu. O, super! Zobaczcie. A tu kurczę, mamy naturalne stanowisko występowania e, barwinka w lesie. No coś pięknego. No i gitarka. Kończę. Kończę, żeby was nie zanudzić. Oczywiście piszcie w komentarzach. To wszystko, ja nie wiem, już nawet nie oczekuję, czy dobrze, czy źle, czy jak, czy kryzys energetyczny, klimatyczny, Bóg wie jaki. To moim zamysłem było pokazać wam po prostu, jak te maszyny pracują, w jakim tempie y, można y, usuwać w dwudziestym pierwszym wieku, <laughs> w sumie już w drugiej dekadzie, w trzeciej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku las. Jak się to wszystko zmieniło, jak wyglądają stosy. Kiedyś takich wysokich stosów nie można było układać, teraz ze względu na to, że takie potężne maszyny pracują, jest to bez problemu. No, poszło, poszło to wszystko z postępem, a sadzenie las, las rośnie dalej tak samo, czyli z samosiewu albo wymaga sadzenia z pomocą człowieka.
Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, no to koniecznie dajcie łapkę w górę, a dla tych, którzy, którym się to spodobało w ogóle, w jakiś sposób przekazałem im wiedzę, której do tej pory nie mieli, zasubskrybujcie kanał Harmonia i Pokój, tam gdzieś na dole powinno być kółeczko z subskrypcją, a jeśli nie, to pod filmem napis subskrybuj. Tyle, najlepiej z dzwoneczkiem oczywiście. Będziecie mieli wtedy wszystkie filmy na bieżąco. Jest ok. Z Wielkopolski pozdrawiam serdecznie. Dariusz Bogusz. Cześć.